Czy ja tą larwą go dogonię, kur... Na pewno było bardzo ciężko, ale zacznijmy od początku. Spore! Gierka dzieciństwa, tak. Dziś przekonamy się, czy prawidłowo przejdę ewolucję. Nie! Zajęłeś mi kobietę! Czy mój gatunek nie wyginie? Kurwa, pojebało cię chyba. Pojebało cię tą marudą pierdoloną! Oraz czy będziemy rozwijali mózg? Niewiarygodne, dostałem orzeszka w głowie. No ale od czegoś zawsze trzeba zacząć i nie można zacząć bez chwytliwej nazwy twojej planety. O, nazwij swoją planetę! No to kurwa zaczynamy zabawę. Coco Jumbo. Potrzebuję czegoś lepszego. Mycy Donalds. Kapuściak. Wiem! Cornichon! Albo Cornichon! Cornichon. Matko jedy! Ja pierd... Następnie po uderzeniu wielkiej komety w planetę, ale nie. Off Oppenheimer. Na planecie Cornichon powstało życie. Ja tak wyglądam? To ja? Rozwój. Ja już się nie rozwijam od dwudziestego roku życia, hopie. A co to kurwa, tak kurwa oczka na mnie patrzą? Nasz glutek jest drapieżnikiem, więc będzie chętnie ciumkał sobie mięso. Na razie jeszcze nie mam nazwy, ale spokojnie, będzie ją miał. Buu! Bijemy się, kur... Pierwsza bitka z kur... Coś zdziwiony, że cię ktoś kurwa złotko, złotko. Albo ja mogę samiczkę kurwa przyzywać. Zapraszam do tak zwanego tańca, nie? Po najlepszej nocy w moim życiu nadszedł czas na ewolucję. Poszła ona... Chyba w drugą stronę. Trzeba go kurwa pozmieniać, o co to kurwa jest? Te witki, witery, dalej od pyk, tableteczka, lecimy. Nazwij swój gatunek. Scyzoryk. Opis na ku... etykietki, pochłaniacz. Zrobione. Twoje dzieło potrzebuje otworu gębowego? To ciekawe, co mówisz. Dobra, no to masz kurwa w dupie to. Niestety nasz scyzoryk nie był do końca przystosowany do przetrwania. Kto by się spodziewał? Kurwa, jestem, ja jestem ślepy, przecież ja nie mam oczu. Ty jeszcze dupą pływam. A ja nie mam witek, ja nie pływam. Dobra, będzie problem. Gdzie jest moja luba? Tu jest, kurwa. Ty, co jest? Ja! Po drugiej najlepszej nocy w moim życiu nadszedł czas na kolejną ewolucję. Tym razem poszliśmy do przodu. Dobra, to jest tylko jakaś tableteczka. Zrobimy mu szybkie kurwa usteczka. Witki dwie na dupie. O, takie. I zmieniamy imię na Klops. Ham, niam, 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 niam. Kiedy nasz klops był przystosowany do jakiegokolwiek już życia, teraz już zostało nam tylko samo rozwój. O ty szczurku. I pyk, kurwa z roga. Ty co jest kurwa? Co ty tu podchodzisz? Bum i bum. <laughs> Spójrz jeden z drugim. Nie! Popchnął mnie w niego. Ja umieram. No czemu mi kurwa Gatunek klopsowy właśnie wymarł. Ale zaraz, zaraz! Okazuje się, że został jeszcze jeden przedstawiciel! Kurwa, jaka chojka, panowie i panie, co się odjebało? No i kurwa, co chciałeś mnie wiedzieć? Do mego niego! Niam, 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 niam! Ty kurwa, dobra, bijemy się, kurwa. Co się dzieje, kurwa? Nie no, jak ja kurwa zdechłem? Ja mnie wpierdala i ruchaj równocześnie. Nie stać mnie, kurwa? No to kurwa tak zwany klops. A ty co, kurwa? Widzicie? O, Olgu, wy kurwa! Ty, on chyba wpierdala nas tak zwanego strzała.
A punkiś! O, nieźle, żeś się napatoczył. O, punkiś! No nie, a nic, kurwa, dobra, parę oczu sobie robię, kurwa, kolejną. Albo nie, mam pomysł. Robię sobie w dupie oko. Proszę stąd odejść, bo to jest moje... O! Wiasztło, co? Ale kurwa, nie mnie! Po tej śmierci ewolucja popchnęła gatunek klopsowy do tego, żeby być bardziej ofensywnym. Ja muszę kolejną sobie parę dupy zrobić, nie? Tak jak mnie gonią, to ja nie mam kontry, kurwa. Co ty go gonisz, kurwa? To moje jedzenie, wypalaj. O! Jam, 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 pyszne. O kurwa, czemu on na mnie? No co on tak zakurwa, nie? I dobra, mam w dupie kolczugi i on może mi zrobić. Dawaj to. O, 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 no zostaw mnie! Allah! Ej, on kurwa ginie. Kolce w dupie okazały się skuteczniejsze niż myślałem. Pow hemoroidy. Ja muszę sobie powiększyć kur... kły, no bo... O, no i takie w dupie mi daj. Takie dupę mi daj. O, to ty kur... Nie, teraz to cię zapalam cały twój gatunek, kur... Panowie, żartowałem. Pyk! <laughs> Pierwsza kurwa rzecz na moje konto! Halo? To zdechnie kiedy? Ale że to nie dało mięska? No co za szczurwiel. Dawaj! Powiedziałem raz. O kurwa, gruby. Nie, dawaj to. Ale ci wpierdolam jak tylko rosnę. Ale ci wpierdolę, kurwo. Gdybym był większy, to bym ci wpierdolił. I wypierdolę. Nie! Zajęłeś mi kobietę! Zostajesz, kur... Gościu, co wyjął pistolet, kur... za winkla w ostatnim momencie. Ty fioletowy! Tak na pi... dostajesz, kurwa, w tym momencie. Za to, co mi, kurwa, zrobiłeś. Niech cały twój gatunek wypierdala, kurwa, na drzewo. Dawaj, niech nam coś z dupy je i leci taki napęd, kurwa, mamy. Let's go. A co to za mięsko? Ej, kurwa, co on mi się, kurwa, fiuta? Chłop mi, kurwa, no dobrze zrobił na chwilę. Jeszcze jedno mięsko. Ostatnie mięsko i ewolucja! Czy mi urośnie mózg? Po dostaniu naszego móżdżka, niewiarygodne, dostałem orzeszka w głowie. Nadszedł czas na wyjście na ląd. Zobaczmy moją historię. Osiem generacji mojego gatunku było. Oj, oj, op, twoja mać, teraz zaczynamy, kurwa, zabawę. Po dostaniu nóżek i wyjściu na ląd. Rel, jak ty coś, kurwa, powiesz. Stój! Są wakacje, czy ty nie chcesz sobie zagrać taniej na Instantgaming? Zasada korzyści działa w dwie strony. Ty kupujesz gierkę taniej, a ja dostaję z tego prowizję, dlatego że kliknąłeś link, który jest w opisie. Sprawdźmy sobie jakąś przecenę. Dodatek do Elden Ring jest za sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, gdy na Instantgaming jest za sto trzydzieści dwa! To jest okazja, to jest przecena, to jest ocena, to jest skur... Na Instantgaming macie mnóstwo gier, macie też doładowania oraz dodatki do gier. Wystarczy, że klikniesz mój link w opisie. Wszystko jest w linkach na dole, tam zapraszam i mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Nadeszła kolej na następną ewolucję. Ale znowu w tył! Nie chcemy tego nic stąd. A dobra, zostaje taka kuleczka i gramy kuleczką. Nazwiemy go Parówczak. Dobra, to jest nasz stworek. Kiełbasiak. On pewnie potrzebuje mordę, nie? No to zrobimy mu jedną taką. <laughs> Dobra.
O mój Boże. I to jest nasz kurwa. Dobra, zmieńmy mu kolor. Zobaczmy go. O Boże. Co się kurwa dzieje, nie? Jak ja pełzam jak kurwa ślimacze! I wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że nasz robalek jest mięsożercą. A mięsożercy przydałyby się jakiekolwiek kurwa ręce. Ale ja mam polować z takimi kurwa <laughs> umiejętnościami? O mamo, mama, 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 mama! Co tam za dzieciaczki są robione? Muszę to zmienić. O, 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 widzisz to kurwa? Następna ewolucja zmusiła naszego potwora do posiadania ogromnej psikawy. O, o, mm, o, u, to, mu, ja pie... O, mamy to. Czekaj, kur... Przecież to jest jakaś pokraka ostatnia. Dobra, chuj, robimy coś takiego. O, bardzo obnosi się ze swoimi kurwa rządami, nie? I dobra, ja myślę, że to jest skończone. Dobra, to trzeba mu zmienić nazwę, nie? Kutasiarz. Ja myślę, że ewolucja poszła w dobrą stronę. I tutaj muszę przyznać sobie punkcik. Ewolucja przeszła jak najbardziej powodzenie. I teraz nasz kutasiarz będzie przechodził różne przygody. Jak to chodzi? O kur... jak w zegarku. On ma kurwa pręt między nogami! Polujemy na jakieś kurwa kuta. No i teraz mamy wybór. Albo gramy przyjaźnie i tworzymy rodzinę z innymi gatunkami, albo ich rozpierdol! I myślę, że widząc takiego stworka, wszyscy wiemy, co wybrałem. Ja obecnie, pan Czunfa, tak dostaję w pierdol. Gryzę kurwa, jam, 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 jam. No i kurwa zjedzony. Chłopie, z takim prętem między nogami nie da się przegrać. Dawaj kurwa mięcho.
Mięcho.
Napierdalamy się, co ty kurwa, co ty? Niuchacz kurwa, będę niuchał. Co to są za płatnik podatkowy? Gdzie macie kurwa szefa? Tu jest szef, no to od szefa zaczynamy. I do widzenia kurwa. Dobra, ostatni płatnik w tym sezonie. Ty wyglądasz na takiego, co by chciał wpierdolić. Ale go wyjebło! Gościu wstąpił do nieba. Zaraz idziemy robić ewolucję.
Mięso. Ja chcę mięso.
<laughs> Ja się już utożsamiam z nim. O, co mi się dzieje? To jest kurwa! Czy mój fiut dostaje fiuta? Teraz mogę myśleć chujem. Twórz stado! <gasps> Mogę mieć więcej kurwa moich kutów. Ty, a co wy tam kurwa robicie? Opłakujecie swojego starego? Tak nie można. No ty, nogi mam za kurwa McDonald's kurwa logo. No co tam kuta? Co wy robicie? O, dobra, teraz to kurwa zmieniamy, nie? Umba lumba ingaleng. Splunięcie, jeszcze splunięcie. O, z czoła kurwa będzie na kurwa. Bo wiecie co? O, panowie i panie, mam kurwa dojebany pomysł, ale trzeba mu zwiększyć kurwa obwodnicę. O kurwa, zaraz sam sobie loda będzie robił. Dobra, i teraz trzeba mu dać pukawkę, kurwa. I z tego będzie kurwa pluł, nie? Ten ziomek klepie twoją babę w dupę. Co robisz? Ja mogę jaja wymienić na lepszy model? Kurwa, te jaja. Maczugator. Ogólnie to już sama nazwa wskazuje na... Boże, piękny jesteś, kurwa. O kurwa, powiem wam tak, znalazłem to. Jak się uśmiechnął do mnie, kurwa. Wink, wink. Ten gatunek przechodzi do historii. Yo, latam, kurwa. No i zapraszam do stada, kurwa. Następnie, po małych waleczkach z innymi gatunkami. To co? Szarża, kurwa! Gościu, co dostał spermuszkę na łeb. Idziemy dalej! O, Po pewnych ewolucjach
O, takie nóżki, kurwa.
nasz gatunek postanowił się i gdzie indziej osiedlić.
Alają, kurwa! O ja p***, gościu, co stepuje. Twój gatunek się przenosi do nowego gniazda. Ty może ćwierkusa szybkiego? Ale ćwierkus wygląda na spizganego ziuta, kur...
Mózg mi rośnie! Teraz sobie będę mógł robić
Loda, wpadłem na to. Szybkiego kurko i tamtego dzieciaczka trzeba...
Jam, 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 jam. Ale podczas przeprowadzki naszły pewne komplikacje.
I co mi jest?
Ty, k***, napadli mnie!
Powinien się odsunąć, no ale dobra.
Buga, buga. Po dojściu do nowej bazy zauważyłem coś niedobrego.
Co to było? Co to kurwa było? O, żeż kurwa mać! Co to jest?
Wtedy uznałem, że muszę zweluować.
O, o tak! I kurwa to mi się podoba, nie? Że on tak wygląda. O tak! Zmieniamy imię, Fiuciarz. Rozpierdalamy tą planetę.
I poszedłem na polowania. I wydarzył się...
Idziemy na pierwsze polowanie. A co to za kurwa małpa? Normalnie małpa przyszła mi kurwa coś tu. A na chuj ty żeś tu przyszła? Na chuj się on tam wpierdalał, nie?
Rozjebiemy? Dawaj, kurwa.
Nie rozjebiemy ich! Ale jaja, kurwie, wyjebał mi grę jeszcze dodatkowo. Aż tak silna była to walka. Zapisało się w ogóle, czy ja kurwa jestem na stratnej pozycji? No, powiem tak. Dlaczego?
Ale spokojna wasza rozczochrana, gdyż zagrałem od początku i stworzyłem prawie dokładnie takiego samego potwora. Natomiast, jeżeli chcecie zobaczyć, jak mi poszło za drugim razem, musicie zasubskrybować ten kanał i dać lajka pod tym i komentarz pod tym filmem, czy chcecie następne odcinki. Ja się z wami żegnam i mam nadzieję, że nie narobiłem wam koszmarów.